Emocjami, nie? No i co czujesz?
No jest ogień. <laughs> Jest ogień.
Jest ogień w stopach?
Tak, tak.
Ale dajesz radę. Już stoisz, stary, z minutę.
Już. Tak.
I jak ci się podobało?
Bardzo. Jest, jest moc, jest, jest fajnie.
No ale... Okej, no ale takie w stopach teraz jakie masz uczucie?
Tak. E, dobra. Czy jest, jest potencjał.
Boli?
E, trochę.
Okej. A pokaż stopy może, zerknij sobie na nie. <laughs> Czekaj. No całe są.
Tak, nic się nie dzieje, wszystko jest pod kontrolą.
Są całe, więc słuchaj, dałeś radę, Super James. Dziękuję, gratulacje.
Tak, miłego dnia. Nie, fajnie, elegancko.
Ale teraz jak sobie stoisz, to co ci się w głowie pojawia? No bo w sensie masz jakiś, czy nie jestem, luźniejszy jesteś.
Tak, tak. To na pewno pomaga.
Okej, rozluźniło cię.
Tak, tak.
No będzie ci się lepiej jeździć rowerem, słuchaj.
Koniecznie.
Super, jeszcze raz, wezmę tylko mikrofon, dziękuję bardzo. Okej. Wszystkiego dobrego.